Za późno. Trzeba było zamknąć wcześniej. Teraz już tu jestem.
Wyjdź stąd.
Dostałaś mój list? Swoje zdjęcie? Nie podobało ci się. <laughs> Masz rację. Źle wyglądasz za kratami.
Wyjdź stąd wreszcie.
Później, Angie. Nie z pustymi rękami.
Mówiłam ci już.
Mówiłaś. Ale jakoś ci nie wierzę. Sama powiedz, jak to możliwe? Taki duży dom. Skąd masz na jego utrzymanie?
Mój mąż płaci rachunki.
Twój mąż. Naprawdę chcesz, żebym z nim porozmawiał?
Jeżeli zaraz stąd nie wyjdziesz, to chyba jednak będziesz musiał.
Co jest?
To mój mąż.
Nareszcie go poznam.
No chyba zwariowałeś.
Nie bój się, Angie. Nic mu o tobie nie powiem. Nie mam w tym interesu. Na razie.